Donald Tusk obiecywał, że będzie obniżał podatki. W rzeczywistości rząd P O P S L podwyższył je aż dwadzieścia jeden razy. PiS nie pozostał dłużny. W ciągu zaledwie jednego roku rządów Mateusza Morawieckiego dwanaście razy podwyższono lub wprowadzono nowe obciążenia. Kwota wolna nadal pozostaje mniejsza niż w Zambii, a ty każdego miesiąca oddajesz państwu czterdzieści procent swoich dochodów, kolejne dwadzieścia procent płacąc w podatku V A T i akcyzie. Za te pieniądze utrzymujesz ogromne kolejki do lekarzy i armię tysięcy urzędników. Czy ma to sens? Zamiast obciążeń socjalnych wprowadźmy program tysiąc plus dla każdego pracującego Polaka. Zerowa stawka P I T dla wszystkich, odejście od przymusu ZUS. tysiąc plus to minimum tysiąc złotych w kieszeni uczciwie pracujących obywateli. Wyobraź sobie, że państwo przestaje ci zabierać, a ty każdego miesiąca dostajesz przynajmniej tysiąc złotych więcej. Jest to możliwe? Oczywiście. Przecież wystarczy nie kraść. trzynastego października głosuj na Konfederację Wolność i Niepodległość. Tomasz Grabarczyk, miejsce numer jeden.